Baranie. No to teraz czekaj, ja zobaczę. Dam jeszcze za 4 minuty. Dawaj, dawaj, Mateusz! Bo zaczęliśmy później, nie? I mieliśmy chwilę przerwy.
Masz czas! Nie będzie.
O, fuck.
3,5 minuty jeszcze!
Janek jak losowy Messi. Pa. Pa, jaka swoboda.
Klepa i Janek, dribbling!
Dawaj, Janek, sam!
Elastiko, elastiko, Janek!
Zamieszałeś mu w głowie.
<laughs> Chłopak miał koncepcję, a ja mu ją zniszczyłem. Dawaj, dawaj, Bartek. Potrzymaj telefon, jakby jeszcze miał wejść.
Nie. Sekundę.
Elastiko miało być.
Dajesz.
Uważaj, bo ta ławka jest mokra. Jak coś, to jest zmiana. Tam dwie, na tym nagraniu patrz, jeszcze do piątej minuty gramy. Do piątej minuty. A w ogóle tak teoretycznie to jest zmiana za pół minuty. Chyba. Powrót, powrót, ej! Adam, tam jest trzech!
Szymon, przesunąłbyś się trochę do siatki.
Już.
O właśnie.
Przyjmij, przyjmij, ślizgiem, ślizgiem! Już po fakcie.
<laughs>
Ja wam nie podpowiadam, czemu elastiko tam jest ślizg. To u nas w ogóle jest ten do zmiany tak przy okazji. Czemu Janek nie było elastiko?
A co to jest elastiko?
No, tak i tak. No to z Ronaldinho zawsze robił, to jest elastiko.
O kurwa, stary, to robiłem w gimnazjum jeszcze.
A, to już teraz...
Już za stary jestem, już nie to, nie te nogi.
Nie te kolana.
Masz czas. Która jest minuta?
Jest 3:07 teraz. To godzina.
Ej, to zmiana! I 2 minuty do końca. A potem dolicz, to do 6 minuty możemy grać.
O.
Adam, Adam! Adam, no jestem, ja wchodzę.
Bo jednak cały dzień nic nie jeść, siedzieć, grać. Taki średni pomysł.
Ja po jedzeniu się trochę gorzej czuję. Taki ciężki. Bez pary. Ale tak jest po ostrygach. Ja czekam, aż będzie akcja Bartka, żeby móc odwrócić ten telefon, powiedzieć, że tu się nic ciekawego nie dzieje. Ale jak widzimy, Bartek...
Więc są tak drewniane nie było.
No... Rozlatują się po prostu. My się już nauczyliśmy chociaż trzymać formację, żeby...
No to jeszcze tak w miarę.
Jak tu jest ten czas zmierzyć? Bo jest 4 minuty 33 sekundy. To jest godzina, czy...
Czas kręcenia, kurwa, nie wiem, nie wiem.
Ktoś musiał włączyć i wyłączyć chyba.
No chyba tak.
Nie ja.
No też.
Ja to tak dostałem od Szymona. Ło! Nasz bramkarz miał okazję się wykazać swoim beztalenciem. Akcja Bartka była, jak widać, było nic ciekawego. W sumie to nie było widać, bo Michał szczęśliwie to zasłonił. Ja pierdolę.
Teraz padła bramka. No chyba nieuznana.
No, chyba z autu było. Piachu był czujny.
Jezu, ale ja jestem słaby.
Momentami słabszy ode mnie nawet byłeś na tym boisku teraz. To już jest...
Ale tutaj, wiesz, trochę się wzorowałem na tobie. Próbą przejścia paru zawodników i oddaniem strzału. Ale nie wiem, to już chyba koniec, nie? Już nie wyjdziemy.
Grajcie na puchałę! On jest cienki!
Właśnie teraz Simon zbiegł do... O kurwa.
O kurwa, ładnie. Ten koleś jest ogarnięty, co ja go kryję, tylko że on nie ma z kim grać tutaj.
Yes! Chwała Bogu.
Da Bartkowi? O, teraz akcja Bartka, to nic ciekawego. Zobaczmy, czy coś się tu stanie.
To co dzisiaj leci w telewizji?
O, teraz Szymon. A, Bartek. Ciekawe, czy było widać. Czy zdążyłem...
Poglądajmy pociąg.
O! Pociąg. Nie widać.
Kurwa, nawet Puchała sobie strzelił, ja sobie nie strzeliłem, no.
Właśnie.
Potrzymaj. Ej, zmiana! Kto się zmieni? Ja chcę na atak!
Ej, a do ilu my tu gramy? Ktoś mierzy czas? Tam jest 6 minut 30. To wpuśćcie Janka na atak!
No kurwa,
Ej, no wpuśćcie Janka! O kurwa. Dobrze, że nie nagrałem.
No ale ja chcę na atak, a nie do tyłu.
Ale kto schodzi? A. Na Janka! To nie jest Janek. O Jezu! Ej, zasłaniasz Piaszczyka.
Wiem, dlatego uciekam.
To ja sobie. Ja też na atak!
Jankowi wysuń!
Janek ciula asysty.
O ja. A to dwie przybieżki, o ja pierdolę.
Ile to my gramy?
O, teraz to już gramy ponad ten czas. No ale gramy dopóki Janek nie ciągnie.
A to tylko Janek nie strzelił i ja.
Janek! Ale Janek w ogóle jeszcze w swojej reprezentacyjnej karierze tu nie strzelił, no.
Karierze? O, to jest. Presa, super!
Patrz, Janek!
O,
Michał! Obraził się, zszedł z boiska.
Koniec?
No nie ma sensu. Kurwa, będą oczekiwać na ostatniego.